Matuss nie ma jaj. Ja nie mam, tak? To patrzcie na to. Proszę bardzo, tu mam 5-kilometrowe, 2, tu mam 2-kilometrowe, tu też 2, 2, tu 5-kilometrowe. No, więc ogólnie to mam jajek 9. <laughs> Tak więc mit obalony. Cześć, witajcie, jestem Matuss i witam was w kolejnym odcinku z serii Prawda czy Fałsz. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, to chciałbym was poinformować, że już w tą sobotę 27 sierpnia będę na meetupie we Wrocławiu. Będzie tam stoisko firmy x-kom i będziecie mogli mnie tam spotkać, więc sobie zbijemy razem pionę, pogadamy, czy co tam będziecie chcieli, jakieś zadać pytanie może, czy cokolwiek, więc będzie naprawdę super, wbijajcie, ale gdyby tego było mało, będę również grał na scenie gamingowej razem z kilkoma innymi youtuberami przeciwko drużynie Sferis Pride. Mecz będzie również w trochę innej formie, więc będzie trochę śmiechu. Mam nadzieję, że będziecie dopingować nas, a nie przeciwników, bo nam się chyba to bardziej przyda. Tak więc wpadajcie, bo naprawdę będzie się działo na meetupie we Wrocławiu 27 sierpnia, tak więc wbijajcie. Możecie napisać w komentarzu, kto z Was tam przyjedzie. No ale już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odcinka, gdzie sprawdzimy sobie kolejne 5 Waszych mitów. Tak więc pierwszy mit napisał Tymon. Skoro na jednej broni można mieć maksymalnie 4 naklejki, to na logikę na dwóch beretach można mieć 8 naklejek, lecz maksymalnie jest 4. Jak sami mogliście zauważyć, na jedną beretę mogliśmy nakleić tylko dwie naklejki, więc łącznie dało nam to liczbę 4 naklejek. Więc tak jak napisał Tymon, mit jest potwierdzony. Drugi mit napisał Jacin. Jak oswoisz kurczaka, to po rozpoczęciu następnej rundy on pojawi się koło ciebie. Bardzo przyjemny i krótki mit do sprawdzenia. Kurczak po prostu się koło mnie pojawił podczas nowej rundy, tak więc mit jest potwierdzony. Trzeci mit od Dawida. Jeśli ktoś upuści swoją broń, podniesie inną i będzie strzelał z tej nowej, to upuszczona też będzie świecić jak przy strzelaniu. Być może działa tylko wtedy, kiedy z tej broni kogoś się zabiło.
Jak mogliście zauważyć, sprawdzałem to na sucho, że tak to nazwę, a później zabiłem osobę z tej broni, zmieniłem ją i nic się nie działo, więc podejrzewam, że był to po prostu jakiś bug. No i mit jest obalony. Następny mit od Mariusza. Jeśli w broni USP-S zdejmiesz tłumik, nazwa tej broni zmieni się na USP bez końcówki S. Jak sami mogliście zauważyć, nazwa się nie zmieniła, nawet gdy wyrzucaliśmy broń, było napisane, że wyrzucamy USP-S. Tak więc mit jest obalony. No i ostatni mit od Łukasza. Kiedy zostaniemy oślepieni trzymając w rękach Negewa, będziemy go trzymać jedną ręką, z perspektywy innych, ponieważ jedną ręką będziemy zasłaniać sobie oczy. No, zbliżone do rzeczywistości to nie jest, bo ciężko by było tak utrzymać Negewa, taką potężną broń w jednej ręce. No ale jak sami widzieliście, mit jest potwierdzony. To na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie film, no i oczywiście zasubskrybujcie kanał, ale jeśli chcecie być jeszcze bardziej bliżej mnie, to wbijajcie na Snapchata, Instagrama. Chyba tyle, więc dzięki za oglądanie jeszcze raz, do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, cześć!